No witam Was, dawno filmu nie było. Myślę, coś nagramy dla Was, ale nie było co wcześniej nagrywać. Robiłem cały czas tą samą robotę. No i pomyślałem, żeby teraz coś ugrać dla Was. Dużo zmian, dużo zmian. Chłodnia sprzedana, ruchoma kupiona, nawet dwie. Jedziemy, jedziemy ładować do Kielc. Nasz stały kierunek, wiadomo, na Ukrainę. Paweł wczoraj załadował, my dzisiaj ładujemy. Jeszcze powinniśmy się zjechać na Ukrainie razem. On może już się wysypie, ja jeszcze, ja będę czekał na rozładunek. Ogólnie to na jutro mam awizację, ale jadę dzisiaj, może się uda dzisiaj jeszcze załadować. Także rano byśmy papiery tylko dostali i od razu ogień. No nic, zobaczymy, na razie zajedziemy, może kolejeczki nie będzie to. Elegancko dojechałem, trzy godziny jechałem. A tutaj mamy taką ruchomą podłogę z elektrycznym dachem. Kabel jest od, od dachu, od zasilania, pilotem i otwieramy. Pilotem trzymamy i otwiera się.
Nie trzeba pasku podpinać, tylko wystarczy kabel. Wygoda jest, to prawda. Ale w zimie to różnie bywa. Tak mi się wydaje. Nic, idziemy. Idziemy jeszcze zobaczyć, czy ściana do końca dojechała. Czy ściana do końca dojechała, czy plandeka jest na dole położona. Rygla otwieramy. Ściana dobrze jest. Dobra, lecimy się ładować. A mnie ładują już. dziesięć minut czekałem, widzę, jeszcze za mną jakiś przyjechał. Akurat dobrze się udało. Porozgartuję sobie. Naszykuję na jutro ra- rano papiery i, i ogień na granicę. Jeszcze odprawić. Kolejek z tego co wiem to nie ma. To zobaczymy, jak tam jutro wyjdzie. Witam Was już z góry. Proszę bardzo. Załadowaliśmy, załadowaliśmy. Tak to wygląda. Troszkę rozgarnąć trzeba. Porozgartywać. Wie, wiele osób zapyta, co to jest. To jest paliwo alternatywne, które jedzie na Ukrainę. Tak to właśnie wygląda. Dobrą wagę w miarę mamy. Mamy dwadzieścia jeden ton załadowane. dwadzieścia jeden ton mamy załadowane. Całościówki mamy trzydzieści sześć jakieś. Czyli, czyli jest, mamy w miarę lekko.
I teraz będziemy zamykać dach. Start, close i idzie samo. Samo idzie. I nie trzeba latać z paskami, ani nic. Dobra sprawa to. A ja już na odprawie. Rano papiery dostałem, dziś o siódmej. Ruszyłem trzy i pół godzinki i dojechałem na odprawę. Na odpadzie dużo nie ma razem ze mną. No właśnie na odpadzie jedziemy. I czekamy godzinkę. Liczę, że wyjedziemy. Paweł już na miejscu dojechał. Tak to wygląda. Taką naczepkę właśnie ciągnę. Taką kupiłem na stalówce. Nie ma lusa. Tak to wygląda. Zobaczymy, na granicy nie powinno być dzisiaj dużo samochodów. Może fajnie pójdzie, jeszcze na miejsce dojadę dzisiaj. W Skanii już się zaczyna powoli coś dziać. Jakaś firanka wleciała. Lampki na górze trzy. Tutaj na międzyośkach były. No i za kabiną już są, wszystko świeci elegancko. Hydraulika doszła, bo do ruchomej musi być. Tak to właśnie wygląda. Ja papiery już dostałem, godzinkę czasu czekałem. Kolejki nie ma. Na parkingu ani jednym, ani drugim. Od razu wjeżdżać na stumetrówkę. Nie ma dużo, bo po inspekcję, po ten mostek. Także nie ma źle. Na tym czasie powinniśmy zdążyć. Na skoroporcie jedzie jakiś chłodnia jeden. Osobna kolejka. Tak to wygląda.
Dobry!
Dobry.
Proszę.
Jeden.
Jeden, jeden, no.
Dobry.
Na razie. I wjeżdżamy do lepszego świata ponoć. Długo na granicy zeszło, kolejki nie było. Polak sam kolejkę zrobił. Do wagi zeszło godzinę, na stumetrówce z dwie godziny. Do celnika byłem chyba trzydziesty. I do, i do paszportowego byłem z piętnasty chyba, u Polaka, a na Ukrainie puściutko. Od razu wszędzie z marszu. Także jedziemy. Jedziemy. Powinniśmy zdążyć na tym czasie. Zobaczymy. Deszcz nam zaczął padać, się rozpadało. I tak to właśnie wygląda. My już jesteśmy kawałek za Lwowem. Jedziemy. Teren zaczyna się nam górzysty robić. Tak jak widać, chociaż kamera tego nie oddaje. Jedziemy sobie w stronę Mołdawii. Za Lwów jakieś około dwieście kilometrów. I tak to właśnie wygląda. Tutaj trochę będzie lepiej widać górek. A my jedziemy, jedziemy. We Lwowie słabo szło. Było dwa wypadki. Ogólnie to z granicy dwie godziny mamy. Przeważnie to godzinę się jedzie. Jak na razie słabo szło, ale teraz ruch, ruchu nie ma, można powiedzieć. Także powinno lepiej iść.
Minął już rok, gdy straciłem cię. Mój serce krwawi, jest mi źle. Jeśli mnie słyszysz, odezwij się. Gdzie jesteś, powiedz gdzie. Spojrzenie twoje wciąż w głowie mam. Gdy się uśmiechasz, kocham ten stan. Gdziekolwiek jesteś, powiem ci, że nie zapomnę cię. Oddaj serce mi i zapomnij o tym, co było. Proszę, wybacz.
Całe życie myślałem, że tak musi być, że nie dane mi będzie już chyba nic. Wtedy miłość i magia otuliły mnie. Wiem, czego chcę. Porwij mnie, schowaj do swego domu. Porwij mnie i nie oddaj nikomu. Kochaj tak, jakby jutra nie było. Zabierz tam, gdzie jest ciepło i miłość.
A ja już dojeżdżam do celu. Tam Scania na mnie czeka. Zatrzymam się do baru. Tak to wygląda. Zamówiłem pilmieni. Niby regionalne danie. Jak dla nich. Tak to wygląda. Typowy parking przed barem. Jeszcze godzinę czasu mi zostało. Zaraz jedziemy dalej. No, a ja dojechałem. dwadzieścia minut pracy mi zostało. Także zakończamy. Ukraina. Jakiś zachowany. No i dobrze. Idziemy zobaczyć, czy coś przed nami jest. Jakieś, jakieś auto. Ale chyba nie ma i widzę, z tego co widzę, to jest jedna plandeka. Jedna plandeka chyba jest tylko. A tak się prezentuje Scania w nocy. Tak oświetlona. Już coś się zaczyna dziać powoli. Coś tutaj jest już. No i tak, nie ma nic przede mną. Jest jedna, jest jedna plandeka tylko, ruchomych nie ma. Także robię dziewiątkę, idę spać i rano zajeżdżamy na urząd celny i jedziemy się sypać. Rzucamy. Trzy czwarte mamy już rzucone. Kolega też się rzuca. Operator podsuwa, żeby nie trzeba było podjeżdżać. Tak to wygląda. Listewki się przesuwają, plandekę ciągną razem ze ścianą i to się wszystko zsuwa. Takie to działanie ruchomej podłogi.
A my już po rozładunku. Wyjechałem przed chwilką. Jadę na Rawę. Zostawiam gratę i jadę do domu. Bo dwa dni kolejki, to nie będę siedział i czekał. Rano na urząd celny drugi wjechałem. Jedna planteka była przede mną. Ruchoma jedna była już na, na urzędzie, także sypałem się jako drugi. We dwóch nas wzięli od razu. Dobrze wyszło, w miarę sprawnie to poszło. I wracamy. Kolejkę nie bardzo skraca, także dwa dni będzie na pewno. Jeszcze odstać trzeba będzie. I tak to wygląda. Za dużo na rozładunku wam nie mogłem pokazać, bo jest zakaz nagrywania. Także ile mogłem, to nagrałem. I wracamy. Kolejkę wziąłem na Dołhobyczów. Na powrót. No i stoją, czekają na kolejkę. Jest im pan Paweł i pan Andrzej. Cała wataha. Ja dojechałem na Rawę, mamy drugą naczepkę. Tak to się prezentuje, piętnasty rocznik. Na stalówce, na ledzie. Typowa zwykła. Tu już mamy dach manualny ze szmatą z paskami. Tak to się właśnie prezentuje. A ja zostawiam graty, jadę do domu. Za dwa dni przyjadę i pozabieram. Tak to wygląda. No i witam po dwóch dniach w kolejce. Nadeszła nasza kolej. Za trzy godziny mamy. Idziemy zobaczyć, czy wszystko ok. Czy nikt nic nie zrobił. Na razie niby wszystko gra. Powietrze w koło jest i tak dalej. Wszystko w miarę świeci. Git. No i tak to wygląda. Jedziemy na Dołhobyczów. Jesteśmy na Rawie. Słabo kolejka schodziła. Dobra, siodło wpięte. Kolejka słabo generalnie schodziła. Zobaczymy, jak na granicy robią. Obstawiam, że słabo, jak zawsze. I tak to wygląda. Karty logujemy, wiatry bijemy. Także zobaczymy.
No ja dojechałem do Dołhobyczów. Normalnie jest parodia. Kolejki od nowa brać, jest pięć dni, a tu normalnie nie ma aut. Przed granicą jest dwóch i to jest wszystko. Ja jeszcze wjazdu nie mam. Muszę czekać, aż się kurde Ukraińcy łaskawie zjawią. I tak to wygląda. Sztuczne kolejki są robione i tyle. Idziemy drzwi otworzyć, przygotować na granicę. Rygla trzeba otworzyć. Się wjeżdża. Powinno się wjeżdżać z otwartymi drzwiami, bo zaraz na granicę chcą otwierać. Od razu otwieramy. Mamy z głowy. I tak to wygląda sztuczna kolejka. Jest robiona przez Ukraińców celowo. No, proszę bardzo, nie ma w ogóle aut, można powiedzieć. Tak to właśnie wygląda. I jest tak na każdej granicy. I nikt z tym nic nie może zrobić. Polscy celnicy chodzą już nawet się pytać Ukraińców, Ukraińca co zapuszcza, gdzie te auta są. On twierdzi, że jest elektroniczna kolejka i dlatego nie zapuszcza, bo aut tych nie ma. Nie przyjeżdżają. Żeby ta, żeby to auto się usunęło, to potrzeba, potrzeba jest dwóch godzin. Po dwóch godzinach auto jest, się usuwa z kolejki, ale inne nie może wjechać, bo nie ma wjazdu. Ja z granicy wyjechałem dopiero, dostałem na wyjazd. Idziemy zamknąć drzwi i się zbieramy. Mam jeszcze dwie godzinki do domu, dojazdu. Do rentgena było trzy auta. Tak to wygląda. Zamykamy i jedziemy, bo weekend, weekend mamy. Rygla zamykamy. Także dzięki Wam za oglądanie. Zostawcie subika, like, lajka na zachętę. I do następnego. Elo.